Siemaneczko. Dzisiaj taka krótka wyprawa zobaczyć most Świętokrzyski w Warszawie. Jak wygląda w ciemności. Raczej będzie ładnie wyglądał. Nawet jestem przekonany o tym. Zapewne super jest rozświetlony, ale jego konstrukcja też jest ładna. No i wieczorową porą chciałbym zobaczyć przy okazji treningu. Powiem wam, że dzisiaj bardzo trudno było mi się zebrać, żeby pójść na trening. Pogoda kiepska. Nic się nie dzieje. Nawet ciepło, 7 stopni. Wiatr nie wieje. Deszcz nie pada, śnieg nie pada. No i tak <laughs> jest nudno. Kurczę, tak nie lubię. Żeby śnieżek popadał czy coś. Ale co? Trening to trening. Trzeba lecieć. Już na sztywno trzymam się teraz. Bez żadnego wytłumaczenia. Czy nie wytłumaczenia, czy się chce, nie chce. 3 razy w tygodniu musi być teraz trening konkretny, bo dosyć dużo mam zawodów poważnych, więc musi być konkretny trening. A z zawodów, o których wiem, jestem zapisany, to tak, maraton w Krakowie w kwietniu, maraton we wrześniu w Warszawie i maraton w Poznaniu w październiku. Ten w Poznaniu jeszcze nie było zapisów, ale już w terminie wiem. Z półmaratonów to w lutym Wiązowna, w marcu w Warszawie, no i we wrześniu półmaraton praski. Także szykuję się dosyć mocno. No i tam jeszcze jakieś piątki, dziesiątki w międzyczasie. No najgorsza jest ta walka. Zapewne wiecie, jeżeli nie przy sporcie, to przy czymś innym. Jak się już zacznie, czy tak jak u mnie, wyjdzie się na dwór, to już biegnę. Ale żeby zebrać się, ile myśli, przecież można było poleżeć, można było posiedzieć, a ten biegnie po prostu. Ale jest super. No i najważniejsze, jaki dzisiaj trening mam. No dzisiaj muszę przebiec biegiem spokojnym godzinkę, a potem 6 razy po 100 metrów sprintów. Czyli taki bardzo delikatny trening. A tutaj tak naprawdę niedawno biegliśmy i było mnóstwo śniegu. Styczeń, I 7 stopni. Nie wiem, do czego to prowadzi, ale obawiam się, że kiedyś będziemy mieli nawet i 15 stopni w styczniu. No i nie wiem jak wy, ale ja to się nie mogę doczekać, jak po 15, o 16 będzie jasno. To, co teraz jest, to jest tragedia. Tam zimno może być, ale najgorsza ta ciemnica. Prawie dobiegliśmy do mostu Świętokrzyskiego. Po lewej stronie w oddali mamy Stadion Narodowy oraz dworzec Stadion. Pamiętacie, jak kiedyś Stadion Narodowy wyglądał? Nie w obecnej formie, tylko kiedyś, kiedyś. Jak były bazary, budy i tak dalej. Teraz już tego nie ma. Jedyna pozostałość tamtych czasów budy to tutaj. Zobaczcie, jaki hardcore. I pomyśleć, że kiedyś cały stadion był takim czymś. Nie wiem, czemu tego małego fragmentu nie ruszają. Czy to jest jakaś prywatna działka i wynajmują. Ale zobaczcie. Klimat jest mocny. Wyjdzie mi więcej niż te 30, to znaczy godzina biegania. Ale chciałem inaczej pobiec i zobaczyć linię. Wejście N2. Druga nitka. Tak się prezentuje. I tam jest metro stadion. Po prawej te śmieszne, takie narośle, to są otwory wentylacyjne prowadzące do metra. No a tutaj mamy drugie wejście. Jadąc linią M2 na Śródmieściu krzyżujemy się z linią M1, czyli tą pierwszą wybudowaną. No i możemy się przesiąść. Co do historii metra i linii, jakie są teraz, to jest temat chyba na inną okazję, bo ja już widzę most Świętokrzyski, a o metrze to trochę jest gadania. Także będzie odcinek o metrze. A pomyśleć, że we wrześniu tędy zbiegałem i tutaj się kończył półmaraton. Kurczę, to wrzesień przecież tak niedawno był. No dobra, ale zobaczcie. Tam w oddali już jest most Świętokrzyski. Super wygląda. Biegniemy tam. Jesteśmy na miejscu. No muszę przyznać, że robi to wrażenie. W ciągu dnia ładne jest, ale nocą to jasne oświetlenie robi kapitalne wrażenie. Plus te liny rozciągnięte.
Fajna konstrukcja. Naprawdę bardzo, bardzo ładna. A jeszcze jakby śnieżek padał, lala, albo mgła. No superancko. Jedynie co, to ten most to jest taki lokalny, bo główna droga biegnie o tam, tam, tam na dole. Tam jest Wisłostrada i bezpośrednio nie da rady wjechać na niego. On jest taki jakby lokalny. Łączy, tam jest Powiśle, a tam jest Praga. I żeby się przedrzeć z jednej strony na drugą, to tak jakby no lokalnie trzeba wiedzieć, gdzie wjechać, gdzie zjechać, żeby się na niego dostać. No może dobrze, bo nie jest tak obciążony, ale z drugiej strony, jak jadę sobie tutaj, no na przykład z domu i chcę zjechać szybko, to nie zjadę tak szybko z niego. Trochę tam muszę pokluczyć i dopiero jestem na dole. Podbiegniemy na drugą stronę i oczywiście po prawej Wisła i panorama Warszawy.
Wracamy.
Super. A tutaj most. Fajnie, robi wrażenie. Oczywiście pomazane. Nie nazwę głośno przez kogo. No dobra. Most żegna nas, a my żegnamy jego. Bo ta moja wycieczka to wreszcie trening nie będzie godzinny, tylko będzie dwugodzinny. A że ja lubię sobie pogadać sam do siebie, to znaczy oczywiście do was, ale w tej chwili sam do siebie, to to mogłoby się nieszczęśliwie długo dziać. Także lecimy. Zobaczymy, czy po drodze coś będzie jeszcze fajnego. No i dobra, po treningu wracam. Wyszło 11 km, czyli 11, w tym 6 razy po 100. Mega dobrze weszło. Sprinty też super. O, udany wieczór. Znaczy wieczór udany. Udany wypad. Bo wieczór jeszcze się nie kończy. Także wszystkiego dobrego Wam życzę też na wieczór. Na razie, hejka.